Jesteśmy na kolejnym audycie, gdzie miało być szybko i tanio, bez zaliczek i przebiją każdą ofertę. No tylko teraz zobaczmy, czy to jest bezpiecznie i dobrze. Żeby była jasność, ja już tu byłem kilka miesięcy temu, zwróciłem uwagę, na prośbę klienta, zwróciłem uwagę na to, na co powinien zwrócić uwagę przy reklamacji. Klient tą reklamację złożył, firma już tu była poreklamacyjnie, natomiast powiedzieli, że wszystko jest w porządku. Wróćmy do tej instalacji i zobaczmy, jakie są główne grzechy, które wciąż pozostały. Pierwsza rzecz. Odległość paneli jest zależna od siebie, jest zależna od tego, jak długi ten panel jest i pod jakim kątem jest on naświetlony. To się liczy ze specjalnego wzoru. Ten wzór za chwilę przedstawimy. Natomiast na pewno jest to powyżej metr dwadzieścia pięć. Tutaj te panele zostały odsunięte od siebie o dziewięćdziesiąt centymetrów, czyli niecały, niecały metr. Co to oznacza? Oznacza to, że jak świeci słońce mniej więcej, o, dopóki to słońce nie wzejdzie aż tam, na godzinę mniej więcej jedenastą, to mamy zacienione panele. I co ważne, jeżeli te panele są zacienione, powiedzmy tu, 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 one działają dużo słabiej. Przez co wszystkie te panele, nawet niezacienione, działają dużo słabiej. Co tu można zrobić? Po pierwsze, zobaczmy, że można ten panel śmiało przesunąć do przodu, ponieważ tutaj mamy taki kąt padania słońca. Ten daleko, więc możemy przesunąć je dotąd i wciąż będzie ten kąt znacznie szybciej działał. E, źle wymierzone odległości między panelami już przy montażu i w momencie, kiedy już przy projektowaniu, później niewykorzystana przestrzeń. Po drugie, te panele również można jeszcze trochę przesunąć. Kolejna bardzo ważna rzecz, to jeśli chodzi o wydajność tej instalacji. Kolejna bardzo ważna rzecz to mamy te ostre elementy położone bezpośrednio na papę klienta. Powinna być podłożona papa dodatkowa, szorstkim do szorstkiego, e, wulkanizacyjnym do środka, papa do góry nogami, tak ażeby tu zabezpieczyć papę. My będziemy to demontować. Natomiast ta papa już na pewno jest uszkodzona, tu będzie dochodziło do pękań i do e, zaciekania. Kolejna rzecz, o której mówiliśmy, kiedy byłem na wcześniejszym audycie, to tutaj latające kable i faktycznie te przewody widzę, że ktoś tu już e, poprawił, także jakieś tam w miarę podejście było. I teraz zobaczmy jeszcze tutaj mamy, podejdź proszę, tutaj posiedź, o, widać, że po naszej interwencji coś zostało zrobione, mianowicie na zdjęciach wcześniejszych mamy normalnie przyłapane e, kabel uziemiający, przewód uziemiający na wkręty był, to za chwilę pokażemy. Po naszej interwencji, wow, brawo, zainwestowała firma w oczko. Natomiast wciąż tutaj, o, jeżeli zobaczymy pod ten, pod te panele, mamy, mamy e, pajęczynkę.
To jest to, co na początku, to jest to, co na początku zaobserwowaliśmy na e, dachu. Także po pierwsze tracimy na sprawności, ponieważ jedne panele zacieniają drugie, to jest podstawa. Bra- niewłaściwie dobrana odległość. Po drugie, czyli to jest wydajność. Po drugie, bezpieczeństwo. Źle przyczepione mm, uziemienie, źle zaczepione przewody. To przez te lata może latać, może się przecierać. No nie jest to zgodnie ze sztuką, jest to szybko. dziesięć kilo w jeden dzień. Tak to się robi, tak? Bez zaliczek, szybciuteńko, tylko do dupy. E, I kolejna kwestia to jest właśnie to, że tutaj te, ta papa już zaczyna być y, y, pouszkadzana, a ta instalacja ma raptem rok. Sprawdzimy zaraz uziemienie, sprawdzimy zaraz podłączenie instalacji elektrycznej w środku. Instalacja e, odgromowa była uziemiona tak naprawdę przez e, urządzenia wewnątrz budynku. I tutaj, gdzie mamy właściwe uziemienie, możemy zaobserwować, tak, czyli szpile, po odpięciu ich od instalacji e, były ponad sto ohmów. Po dobiciu kolejnych dwóch szpil już tą, e, już tą mamy właściwą mm, tutaj wartość, czyli osiem przecinek sześć ohma. Co było? Co było? Tak naprawdę ta instalacja, to uziemienie, odgromienie w ogóle było bez sensu, ponieważ miało ono wyższe parametry niż to, co jest w domu. I instalacja też była uziemiona przez, w budynku, przez urządzenia w budynku. My to yy, uziemienie odpięliśmy i wpięliśmy tylko i wyłącznie tu. Po co? W przypadku wyładowania atmosferycznego napięcie ma lecieć nie do budynku, tylko przez nasze, mm, przez nasze przewody i tutaj wyładowywujemy. Inna kwestia, rozmawialiśmy z klientką, e, moc e, szczytowa, która miała miejsce przed naszą e, ingerencją, a teraz skoczyła z dwa przecinek siedem do trzy przecinek sześć, także bardzo mocno. Moc, jaką uzyskuje już teraz po przeróbce u góry, jest znacznie wyższa, a dzisiaj dodaliśmy optymalizatory mocy, które do nas przyjechały. Dzięki, wejdźmy na dach. Rozebraliśmy instalację, ponieważ wymagała ona całkowitego rozebrania. Zastanowiliśmy się też, jak zrobić tak, żeby ona była jak najbardziej sprawna. Jak się okazało, ten ym, komin nie jest używany. Można było śmiało na ten temat porozmawiać z klientami, więc dzięki temu będziemy mogli całą tą instalację przesunąć tutaj. Cały czas rozmawiamy o tym, że w sumie, jak sprawdziliśmy, powinno być metr sześćdziesiąt pięć odległości między jednymi panelami a drugimi. Jest dziewięćdziesiąt centymetrów. Musimy to rozsunąć. I teraz tak, daliśmy je trochę do góry, Dzięki czemu już ta odległość może być mniejsza, bo nie są na tej samej wysokości. Usuń, dosuniemy trochę tu, dzięki temu z tego dziewięćdziesięciu centymetrów uzyskamy metr dziesięć, może metr dwadzieścia. I kolejna rzecz to jest taka, że tutaj mamy te panele. I teraz zobaczmy w ten sposób, że mamy kąt padania. W chwili obecnej ten kąt padania tutaj jest taki. A tam między panelami jest zasłonięcie jest taki. I teraz musimy podjąć tutaj decyzję, co? Jak mocno je przesuniemy, tak? Oczywiście może się okazać, że przez chwilę będzie tu zacieniało, ale nie ma to wielkiego znaczenia, skoro tam zacienione jest pół e, panela, a i tak, i tak wszystkie panele działają tak jak najsłabsze. Więc znajdziemy tutaj właściwy taki kąt, ażeby one naraz, te panele pierwsze i te panele drugie, w tym samym momencie uzyskiwały całą moc. Delikatnie to dosuniemy. To jest jedno. Kolejna rzecz to jest to, to a propos sprawności. Kolejna rzecz a propos bezpieczeństwa. Tutaj jest trochę mokro, popadł w międzyczasie deszcz, ale zobaczmy, co tu się stało. Tutaj już pękła nam papa. Tu się odcisnęło od śruby, tu mamy pęknięcia. Takich pęknięć mieliśmy jeszcze kilka. Co zrobiliśmy? Korzystamy z tych bloczków. Te bloczki, proszę zobaczyć, będą dla nas tak naprawdę kolejnym balastem, ponieważ do tych bloczków ta konstrukcja była ustalona balastem, te balasty są tutaj. Natomiast my dodatkowo do tego dodaliśmy dwadzieścia bloczków, do których się przykotwiliśmy, cięższa. Ale okej, wychodząc z założenia, że to pierwsze było dobrze zabalastowane, widzimy tu kolejna rzecz. Papa nie uszkadza papy. Konstrukcja nie uszkadza papy. Zastosowaliśmy dodatkową papę, e, częścią chropowatą do części chropowatej, dzięki czemu one sobie tutaj się do siebie twarde, do szorstkie do szorstkiego przymknęło, ale się nie zwulkanizuje, więc jeżeli będzie potrzeba zabrania tego, odkręcenia, w każdym razie można zrobić. Przy upałach zapewne bloczek się zwulkanizuje z dnem papy, z dołem papy i to jest właśnie bardzo dobre. Więc A. Konstrukcja źle posadowiona bezpośrednio na papę, niebezpieczeństwo przemakania. B. Niewłaściwie ustalona w odległości, czyli zła sprawność. C. Te kable latające jak Żyd po pustym sklepie, czyli znów niebezpieczeństwo przebić, porażeń, zniszczenia instalacji falownika. Jeszcze sprawdzimy, czy w ogóle jest falownik zabezpieczony po stronie D C, czy takie przepięcie bezpośrednio będzie działało na falownik, czy są zabezpieczenia, które ochronią falownik przed przepięciami. Mieliśmy w tej skrzynce zarówno zabezpieczenia po stronie A C, jak i zabezpieczenia po stronie D C. Rzecz jest tego typu, że tutaj mamy w tych przewodach napięcie czternaście razy trzynaście razy czterdzieści, czyli pięćset dwadzieścia woltów mniej więcej. Tu mamy dwieście trzydzieści. Przewody te są zabezpieczone do tysiąca woltów.
Te mają niższe parametry. Więc jeżeli by doszedł prąd stały, doszłoby do przepięcia na te przewody, to mogłyby one nie ochronić, czy też po prostu nie mają danych parametrów. Jeżeli te zabezpieczenia były tutaj, to jest to po prostu niezgodnie ze sztuką, niebezpieczne. Nie robimy w jednej skrzynce D C i A C. Wiem, że tak robią firmy, wiem, że takie skrzynki są sprzedawane. Tak nie jest prawidłowo, tak nie jest właściwie. Jeżeli chcemy mieć D C i A C w jednym miejscu, powinniśmy mieć odległości separacyjne minimum dziesięć centymetrów. Oczywiście skrzynka kosztuje kilkadziesiąt złotych, czy tam sto kilkadziesiąt złotych, pewnie znów miało być taniej. Skrzynka D C jest osobno, skrzynka A C jest osobno. Mamy pomiędzy nimi dwie, dwie mm, przegrody i teraz jest to w sposób właściwy zrobione. W międzyczasie chłopaki, jak widzimy, pięknie dosunęli e, całą konstrukcję do ściany i teraz zobaczcie, ten panel był tu wklęśnięty, czyli on zaczynał się w tym miejscu panel. Tu był panel. Teraz mamy ten panel tu. Nie dość, że mamy o dwadzieścia centymetrów w jedną stronę przesunięty, to jeszcze o dwadzieścia centymetrów w drugą. To nam daje tak naprawdę jakieś około trzydzieści centymetrów odległości, więc przez te trzydzieści centymetrów szybciej będzie instalacja całkowicie dobrze pracowała. I teraz kolejna rzecz, znów mówię. Rolka papy kosztuje sto sześćdziesiąt dziewięć, no to nie jest dużo, no ale jeszcze ktoś ją musi przywieźć, pociąć, to kosztuje. To właśnie tworzy kwotę. No ale myślę, że warto jest. I teraz zobaczmy, tak jak tu zostały pouszkadzana papa. Ta papa była robiona, ten dach był naprawiany, poprawiany kilka miesięcy przed założeniem instalacji i już została uszkodzona. I teraz tak samo z tą drugą stroną będziecie widzieli, rozbieramy ją całą, bo to trzeba rozebrać całe i pod elementy właśnie konstrukcji położyć po prostu te paski z papy, one będą chroniły dach. No i oczywiście co kolejne, jak w przedłużaczu, plus wraz z minusem idzie razem. Nikt nie ma osobno plusa, osobno minusa i on, bo pomiędzy nimi tworzy się indukcja, pętla indukcyjna. Tu niestety po rozebraniu kabli zobaczyliśmy, że ktoś doprowadził kabel minus na sam początek, tam gdzie kabel plus i dalej sobie plusa łączymy. Nie został przeprowadzony tak jak w przedłużaczu plus i minus idący razem za połączeniem e, kablowym. Dlaczego? No znowu ktoś zaoszczędził tak kilka złotych na przewodach. Zaoszczędzamy na bloczkach, zaoszczędzamy na myśleniu, zaoszczędzamy na rozmieszczeniu, zaoszczędzamy na papie, zaoszczędzamy na wkrętach, zaoszczędzamy na wszystkim. Naprawdę? Inwestujecie kilkadziesiąt tysięcy na kilkadziesiąt lat na wasz dach i chcecie, żeby ktoś dziadował i oszczędzał kilkaset złotych, kilka godzin pracy? Taką fuszerę?
No niestety z tym po raz kolejny tutaj się spotykamy i niestety nie po raz pierwszy, ale coraz częściej. Niestety mam nadzieję, że w końcu prawo polskie będzie wymagało tego, ażeby ludzie instalujący instalacje fotowoltaiczne mieli uprawnienia Urzędu Dozoru Technicznego do tej pracy. Niestety dzisiaj nie jest to wymagane i dlatego widzimy takie rzeczy na dachach klientów. Z daleka każda instalacja wygląda tak samo. Z bliska dopiero jesteśmy w stanie zauważyć szczegóły. Czy zawsze cena jest najważniejsza? Tu widzimy, że nie. Ok, pierwszego dnia sprawdziliśmy, co jest nie tak. Zebraliśmy, zwróciliśmy uwagę na wszelkie błędy i zaczęliśmy sobie rozstawiać. Teraz co najważniejsze. Mamy początek dnia, dziewiąta rano i co? W ogóle nam nie zacieniają panele. Oczywiście widzimy, że tutaj jest zacienieniem. To już bardziej wynika z braku wcześniejszej analizy zacienień. Także my tu klientowi będziemy proponowali optymalizację na ten jeden panel oraz na ten drugi panel, ponieważ te dwa panele będą ogólnie zacieniały instalację i obniżały jej sprawność. Tu mamy jeden mały kominek, tutaj większy kominek, komin, więc na to będziemy musieli zwrócić uwagę. Jak widzimy, teraz osiągnęliśmy już tutaj odległość znacznie ponad metr, metr dwadzieścia pięć. To nam pozwala na prawidłowe wykorzystanie całej instalacji. Oprócz tego podnieśliśmy to do góry, dzięki temu ta odległość też tak jakby może być e, mniejsza. No i zobaczmy, tutaj mamy położone e, konstrukcję. Konstrukcja już jest na specjalnych, na specjalnych, na papie podkładowej, dzięki czemu tutaj jest to bezpiecznie, nie będzie nam zacieniało. Musimy jeszcze sobie poradzić z tym, że była tutaj cewka indukcyjna. Krótko mówiąc, montujący e, żałowali przewodu, żeby minus poprowadzić tak samo jak plus wzdłuż jego. E, więc pozostaje nam tak naprawdę co? Poprowadzenie właściwe kabli. Myślę, że ta instalacja będzie gotowa, będzie działała dużo sprawniej i, i będzie bezpieczna przede wszystkim.